Mówiła wówczas, przed sześciu laty, kiedy zaczynała nas ciągnąć na wykrot. Przyszłam, żeby zwyciężyć. A kto chce mi w tym zwycięstwie dopomóc, niech idzie z tobą w tej pielgrzymce, bo wielkie łaski wymodlicie dla świata. Czterdzieści lat temu zaczęła tam chodzić po ziemi wykrockiej Matka Boża jako staruszka. Przekazywała orędzia panu Stefanowi Gwieździe, otrzymał stygmaty. Odcisnęła, moi drodzy, swoje stopy. Jeszcze fragment tego odcisku widziałem, moi drodzy, na wykrocie przy tej kapliczce. Dziś wzięli klucze, pozamykali kraty, że nawet pielgrzymi z naszej nocnej pielgrzymki nie są w stanie tam wejść. Jeśli komuś nie odpowiada nocna pielgrzymka, mówi Pan, pokuta, ten jest oficjalnie po stronie szatana. Szatanowi tylko przeszkadza pokuta. Orędzia zaczęły się szesnastego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Oto idę kartka po kartce, aby posłuchać tej, która przyszła, żeby zwyciężyć. Możesz mnie wzywać zawsze i ja zawsze przybędę. Dzieci, znam przypadek, gdzie ktoś przez rok odmawiał dziesiątek różańca. Chciał porozwiązywać sprawy, moi drodzy, mieszkaniowe, by się trochę ustabilizować. Matkę Bożą prosił tylko jedno: poślij mi jakąś Amerykankę. Dzieci, po roku Matka Boża naprawdę posłała Amerykankę. To nie znaczy, że przyszła z workiem pieniędzy, ale zapadła taka transakcja, że cała okolica jest szczęśliwa i wszyscy najbliżsi.
Możesz mnie wzywać zawsze i zawsze przybędę. Zupełnie tak jak matka, która usłyszy w środku nocy głos mojego, swojego dziecka. Zerwie się ze snu i pobiegnie do niego. Tak ja zawsze przybiegnę do każdego z moich dzieci na ziemi. Dziś jestem przy tobie obecna, ale chcę, abyś wiedziała, że odczuwasz moją obecność tylko czasami, podczas gdy ja obiecałem ci moją obecność zawsze. Dlatego nigdy nie musisz się bać. Jestem. I będę chronić cię przez ten cały czas, który spędzisz na ziemi. Nieprawdopodobna, dzieci, gwarancja Matki Bożej. <clears throat> Wybrałam cię, mówi Matka Boża, abyś rozsławiła moje imię w Wykrocie, małej i nic nieznaczącej wsi. Jedna wielka dzieci równina, kilkadziesiąt domów, czy może więcej, porozwalane domy po polach. Wybrałam cię, abyś rozsławiła moje imię w Wykrocie, małej i nic nieznaczącej wsi, do której jednak prawdziwie zeszłam. Posłuchaj mnie. Nie ujawniłam jeszcze wszystkiego, czego pragnę dokonać przez to miejsce i to objawienie. Matka Boża ma silną wiarę, bo ci na razie wścieklizna ludzka na tej ziemi przeciwko tym, co pokutują. Kiedy dokonam wszystkiego, wszystko stanie się jasne i jawne. Wierz mi, oczekuj mojego błogosławieństwa. Poprzez pokorne modlitwy przynoszone mi na to miejsce pragnę przypomnieć ludowi tej ziemi, a także całej Polsce, gdzie ratunek. Dlatego myśmy wybrali Matkę Bożą już dawno na przewodniczkę naszego życia. Była taka inicjacja, zawierzenie Matce Bożej, to było w roku dwa tysiące jedenastym. Tłumy. Tłumy, po raz pierwszy pustelnia była zadeptana i błotna, a sąsiedzi dzwonili, że jest błoto. Policja przyjeżdżała i kazała nam myć drogi, dzieci. I pokornie myliśmy drogi, żebyście znali poziom bitwy.
Tak po latach będę wam czasami pewne newsy przypominał, abyście nie myśleli, że wszędzie rosną róże. Chcę, abyś zaufała w moje błogosławieństwo, jakie przyniosłam ci za pierwszym razem i nigdy nie odczuwała lęku, wiedząc, że ja stoję obok ciebie zawsze, tak jak ci obiecałam. Chciałabym, abyś nadal uczyła ludzi pokornej modlitwy i oddania. Chciałabym, abyś przyprowadziła do mnie, przyprowadzała do mnie nadal duszę i całym sercem powierzała mi na tym miejscu się, które dla ciebie wybrałam. Na początek było czterdzieści, w rekordowych pielgrzymkach było grubo ponad tysiąc, średnia około czterysta pięćset. Piszecie tam modlitwy, pani Agnieszka je tam czyta, później zanosi do swojej kaplicy, one leżą przed Panem Jezusem. Pamięta o was modlitwie, do, do tego was zachęciłem, skoro Matka Boża zagwarantowała, że wysłucham zawsze twoich próśb. Piszcie kartki, byłem świadkiem, że pani Agnieszka kilkanaście kartek wybiera losowo, które dostaje i tam czyta Matce Bożej. Chciałabym, abyś zaufała mojej woli na tym miejscu i zrozumiała to, czego pragnę tam dokonać. Posłuchaj, dziś oddajesz mi się całym sercem, bo zobaczyłaś moje cuda. Ile tam ludzi już zostało uzdrowionych. Czy chcesz mi w tym pomóc? Czcij mnie w tym wizerunku, który został wam dany i oczekuję, że objawię się w nim Polsce i oczekuj, że objawię się w nim Polsce nie tylko jej, ale i całemu światu. Bądź wiernym świadkiem mojej miłości do tego narodu i do wszystkich dzieci tej ziemi, moja córko. Po powrocie do domu czytaj dokładnie wydarzenia, które dokonały się na Wykrocie. Dam ci większe poznanie rzeczy zakrytych. Otwórz twoje serce dla mnie, która przychodzę na ziemię jako uboga staruszka i żebram, i żebrzę o kromkę chleba. Dzieci, wy wszyscy, którzy przystąpiliście do zakonu czasów ostatecznych Matce Bożej, przynieśliście najlepszy żytni chleb mojej mamy, posmarowany masłem, a na nim biały nasz grzechiński ser z bogatą śmietanką i pokrojone nasze ogórki konserwowe.
Wybiegliście do Matki z tym, co jest nasze, aby jej sprawić radość. Czyż nie jestem staruszką dla was, z którymi jestem od początku? Tysiąc lat. Moi drodzy, mija jak Polacy pokochali Matkę Bożą. Wyjątkowa miłość tego narodu sprawiła, że w roku tysiąc sześćset ósmym Matka Boża powiedziała jezuicie Mancinelliemu we Włoszech: nazywaj mnie królową Polski w niebo wziętą. Dzieci, nieprawdopodobne rzeczy. Czy nie zestarzałam się w waszych oczach i nie opuściłam domu jako ta, która na nic się już nie przyda? Dzieci, dawniej mieszkaniec Makowa zwoził różne obrazy z Pragi, z Bratysławy, bo nowe pokolenie po dziadkach przejmowało domy, więc obrazy kładło na ulicę. To samo macie już w Krakowie. Na ulicach Krakowa oparte są o ściany obrazy Matki Bożej. Co to znaczy? Że Matka Boża w oczach nowych mieszkańców Krakowa zestarzała się i opuszcza wasze domy, bo nowi mieszkańcy miasta Krakowa mówią, na nic się już nie przyda. Chcę przypomnieć wam o tym, że od dawien dawna jestem obecna w waszym narodzie. I od dawien dawna szukam miłości w waszych domach. Ukochany mój, mój pan Rysiu, nasz ministrant, nakupił największe obrazy dzieci. Powiesił w swoim domu. Tak się cieszę, bo z kanałów wiem, był pan Rysiu i powiesił wszystkie obrazy Matki Bożej Pana Jezusa na swoich ścianach. Matka Boża szuka miłości w waszych domach. Powieście obraz Jezus jest dla mnie królem Polski i obraz Królowa Polski w niebo wzięta na waszych ścianach, aby publicznie w czasie kolędy powiedzieć księdzom, księżom, że Matka Boża w naszym domu znalazła miłość. Jak się zapytają was, czemu takie obrazy, to znaczy, bo Matka Boża szukała miłości i w naszym domu ją znalazła.
Przychodzę do was jako żebrak i proszę o kromkę chleba, o pokrzepienie moje dzieci. Zakon mariański, zakon czasów ostatecznych, wszystkie te, te inicjacje, które wam przypomniałem lub do których was przymuszam, dzieci, są oznaką, że idziecie z pokrzepieniem dla Matki Bożej. Oznaczam, oznacza to, że właśnie do was przychodzę prosić o modlitwę. Robicie to. Prawe życie. Tak wielu mam świętych pośród moich członków grup różnorakich. O poszanowanie dla świętych sakramentów Matka Boża prosi. Jesteście na codziennej mszy świętej. Codziennie przyjmujecie komunię świętą, spowiadacie się. O pokutę i post. Pozamykaliśmy telewizory, zrezygnowaliśmy dzieci z zabaw, dokładamy sobie różnorakie umartwienia i pokuty. Nie picie kawy, czy, jaki, czy jemy tylko ciasta w co niedzielę, a w tygodniu nie. I przyszłam prosić, prosić o post. Dajecie to z miłością, choćby dzisiejszy post o chlebie i wodzie. Oto pięć pokrzepień Matki Bożej. Modlitwa, poprawa życia, poszanowanie dla świętych, pokuta i post. Pokutę narodową dwa lata temu ochoczo podjęliście. Pragnę od was dostać to, co pokrzepi mnie w orędowaniu za wami wszystkimi. Naciskają naszych rządzących, pana Sikorskiego jak był w Kijowie, to go pogonił ichniejszy prezydent jak myszę po brzytwie i żądają, żebyśmy zestrzeliwali rakiety z polskiej ziemi rosyjskiej. Ponoć napisali już nasi rządzący list do Stanów Zjednoczonych.
Dzieci, żeby dali zgodę na to. Więc co na to Rosja? No odpali rakiety na Polskę. Te powiedzcie mi, bo mi tak mówiono, ja nawet nie wiem, kto wygrał wybory. Wiecie ktoś? Trump wygrał. Bogu niech będą dzięki. Trump. A lewicowi tak szczekali. Tak wrzeszczeli. Dzieci, pragnę od was dostać to, mówi Maryja, co pokrzepi mnie w orędowaniu za wami. Czy chcecie wojnę? Czy chcecie, żeby waszych synów łapano tak jak na Ukrainie do wojska? Na siłę? Czy chcecie opłacać się po kilkadziesiąt tysięcy euro, by się zwolnić z wojny? Lub czy chcecie iść na wojnę? Ukraińców już zginęło około sto tysięcy. To są młodzi mężczyźni. Będzie zachwianie równowagi bytowej tego narodu, kapujecie? A ilu zginęło Rosjan? Na pewno więcej. Czy chcecie mieć tak zdziurkowaną Polskę? Wesprzyjcie Maryję, aby orędowała za naszą ojczyzną. Córko moja, objaśnię ci wszystko. Wrócisz do domu. Teraz błogosławię cię i błogosławię kapłana. I błogosławię was wszystkich, którzy w tym miejscu oddajecie mi cześć. Z wielką pokorą i radością dzieci przyjmuję to orędzie i mówię teraz Amen.